Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber i przepraszam, że z takim opóźnieniem nagrywam filmy. No ale niestety tak mi się tu poukładało, że z firmy mnie wysłali do innego miasta na szkolenia. Następny dzień no, odwoziłem siostrę na lotnisko i tam spędzałem z nią czas, więc po prostu totalnie nie miałem czasu na to, żeby nagrać. I jest mega opóźnienie, ale filmy oczywiście się pojawiają na moim kanale. Więc co, mamy czwartek już był. <laughs> Nie mamy czwartku, już niestety nie mogę tak powiedzieć. Ale mamy nową playlistę festiwalową oczywiście. Zaczęła się, mamy nowe wyzwania, jeżeli chodzi o poszukiwanie skarbów i oczywiście, jak to się nazywa, kurde, zadanie fotograficzne, co będzie na następnym filmie, oczywiście jest banalnie proste, ale no jest i będzie u mnie na kanale. Dobra, wchodzimy w playlistę i mamy tutaj poszukiwanie skarbów, 370 cepcja, podpowiedź skarbu, pędź przez strefy dla 370 w 370. O co chodzi? Na pewno bierzemy Nissana 370Z, więc pierw sobie weźmiemy samochód i zaraz wam wyjaśnię, o co chodzi. Ci, co jeszcze do tej pory nie zrobili na przykład tego zadania, no to będą się mogli posiłkować moim filmem. Nissan 370Z, 2010 rok. Wybieramy wsiąść do samochodu. Nie wiem, czy to działa na wersję Nismo. No, na pewno 2010 rok działa. Zobaczcie, doctorSR, DSR, kurde, jakie malowanie, ostry jest, kurde. <laughs> No dobra, już tłumaczę wam. Jeszcze raz wejdziemy sobie w playlistę. 370 i pędź przez strefy. O co chodzi? Wybieramy sobie jakąś strefę pomiarową. Mamy ją na przykład na autostradzie ona jest? Gdzie ta strefa pomiarowa jest? Kurde. A, tutaj dalej. Tak? To będzie ta? Nie ta. Ta, o dobra. No więc pędzimy sobie przez strefę pomiarową i ogólna nasza prędkość ze strefy pomiarowej musi mieć 370 mil. Mil, podkreślam mil, nie kilometrów. Czyli to daje chyba 500 kilometrów, czy nawet i więcej. Nawet więcej chyba, nie? I chodzi o to, że w sumie możemy zrobić dwa razy strefę, trzy razy strefę i w sumie wszystkie prędkości, które uzyskamy w strefie pomiarowej, mają dać nam 370 mil.
Już mówię w milach, żeby było po prostu, że chodzi o to, że 370Z. Więc co, no ciśniemy. W sumie, kurczę, nie przestawiłem sobie na manual, ale od razu sobie to zrobię. Pobawimy się. Zrobię sobie na łopatki, bo nie wiem, ile biegową skrzynię tu mam nawet ustawioną. Urwiego. Ale zmuliłem z biegiem. Więc przejedziemy sobie tą strefę pomiarową w jednym kierunku, później w drugim kierunku i tak naprawdę zadanie będzie zaliczone.
400 meters. Turn sharp left. In 200 meters, turn sharp left. In 100 meters, turn sharp left.
Schamujemy sobie, kurde, biegami.
Recalculating route. In 200 meters, turn sharp left.
Telefon mi zasłania tutaj obrotomierz.
You have arrived at your destination.
Dobra. I wyzwanie skarbów ukończone.
200 meters, turn sharp left.
Widzicie, była informacja, wystarczy dwa razy przejechać. Kliknąłem podpowiedź. Podpowiedź mamy tutaj po lewej stronie mapy. Tak jak sobie ten rzeczka płynie. Więc już wiemy co i jak. Wejdziemy sobie jeszcze raz w playlistę festiwalową i zmienia nam się obrazek od razu na podpowiedź, gdzie mniej więcej się znajduje skarb. Mamy pokazane, tak? Więc respimy się w tym miejscu. Usunę w ogóle, kurde, ten znacznik. No i polecam sobie po prostu zrespić się na tej prostej drodze. I jak widzicie tą tamę tutaj, no to bardzo widoczna była też ona na tej podpowiedzi, także to będzie na pewno na tym mostku. No i jeszcze raz mi wyskakuje podpowiedź, ale już jej nie potrzebujemy, już nawet widać skarb. Także ja sobie zaparkuję przed tym skarbem. Może coś takiego, kurde, nie wiem. Zrobię zdjęcie na miniaturę. <laughs> Ostry jestem, kurde. Halo. Ty, no żeby mi się gra nie zwiesiła. Ale jaja będą. Nie wierzę. Ej, dobra, to <laughs> chociaż zobaczycie, czy w ogóle będzie działać, bo miałem zapauzować nagrywanie, ale zobaczycie, czy będzie działać, to teraz pauzuję i widzimy się, jak odpalę grę i zobaczymy, czy będzie działał skarb z możliwością ponownego jego nie zrobienia, ale zgarnięcia. No i dobra, jestem z powrotem, właśnie się zrespiłem. Widać tutaj na mapce, pamięta, że jest skarb i jest niezebrany, czyli nie jest zrobiony na szaro, więc sobie podjedziemy i zobaczymy. O, zdążyłem wyjść z garażu i się zrespiłem tutaj w tej okolicy. No i skarbik jest, czeka na nas. Ja sobie przejdę teraz napada, żeby precyzyjniej się ustawić przy tym skarbiku i żeby go nie rozwalić. Nie! Ło! Kurde, ale jaja by były, jakbym zniszczył. Ale mam jakieś ustawienia niesamowite, miękkie. Tak, żeby na miniaturce było widać, kurde, i auto, i skarb. I że tam jest ta tama, nie? No i gitara. Myślę, że coś takiego sobie cykniemy. Ja sobie zrobię print screena. Wychodzimy, niszczymy i zobaczymy, czy w ogóle nie będę przenikał przez ten skarb, bo nieraz też takie byki były, nie? Dobra, muszę wziąć rozpęd. Uff, dobra, wszystko działa. Nie zbugowało mi się też nic przez wyrzucenie z gry. Ale kurde byk. <laughs> Ale jaja, jeżeli chodzi o nagrywanie odcinka. No dobra, niestety no mieliśmy małą awarię, ale wszystko się dobrze skończyło. Także jeżeli pomogłem, zostaw łapkę, jesteś nowy na kanale, zostaw subika i zapraszam wszystkich na Discorda i wszystkich, którzy chcą grać też ze mną na live'ie. Zapraszam też na Discorda, bo taki jest wymóg, żeby być na głosowym, jeżeli ktoś chce właśnie uczestniczyć w konwoju. Dobra, strzałeczka, do następnego, cześć!